Dzień dobry. W tym poradniku przedstawię Państwu funkcje dostępne w zakładce Nieaktualne ogłoszenia. Jest to wersja tutorialu dla osób lub firm korzystających z ogłoszeń pakietowych. Zarówno w przypadku pakietu Exclusive Support, jak i V I P ta zakładka posiada taką samą funkcjonalność. Aby przejść do panelu, musimy się zalogować. Klikamy więc logowanie. Przy okazji przypominam, że bez logowania mogą dodać Państwo oferty mieszkaniowe. Kandydaci poszukujący pracy mogą dodać swoje ogłoszenie bez rejestracji konta. Aby się zalogować, musimy wpisać adres mailowy i hasło. Podaliście je Państwo w formularzu rejestracyjnym podczas zakładania konta na naszym serwisie. Ja wpisałam tu tylko przykładowe dane. Następnie klikamy Zaloguj. Po zalogowaniu przejdźmy do omawianej zakładki, która znajduje się tutaj. Dzięki niej mają Państwo możliwość między innymi podglądu, edycji oraz przywracania ofert, które zostały dodane, a następnie usunięte. Zacznijmy od przycisku Dodaj nowe ogłoszenie. Możemy nim dodać nową ofertę, która dostępna będzie zarówno na naszym serwisie, jak i w zakładce Twoje oferty pracy. Dodawanie nowych ogłoszeń przedstawiam Państwu w osobnym poradniku, do obejrzenia którego zachęcam. Obok znajdziemy przycisk Szukaj. Służy on do przeszukiwania ogłoszeń dostępnych w tabeli poniżej. Funkcję Szukaj omawiam w tutorialu dotyczącym zakładki Twoje oferty pracy. Przypominam tylko, że ogłoszenia możemy przeszukiwać jedynie po tytułach, nie po treści. Poniżej znajdą Państwo kilka przydatnych informacji. Więcej na ich temat dowiecie się Państwo z poradnika dotyczącego zakładki Twoje oferty pracy. Na dole znajdą Państwo informację, jak przywrócić nieaktualną ofertę. Jest to jedna z funkcji dostępnych w tabeli Nieaktualne ogłoszenia, którą omówię za chwilę. Przejdźmy do tabeli. Znajdują się w niej wszystkie usunięte oferty od początku Państwa współpracy z naszym portalem. W tabeli mamy dostępne takie informacje jak data dodania i data aktualizacji, czyli data ostatniego odświeżenia oferty, kiedy była ona aktywna. Daty będą identyczne, jeśli ogłoszenie nigdy nie zostało odświeżone. Następnie status. W tej tabeli wszystkie ogłoszenia będą miały status nieaktywne. Kolejna kolumna to licznik odwiedzin, czyli liczba osób, która zobaczyła Państwa ofertę, kiedy była ona aktywna. Następnie tytuł ogłoszenia oraz narzędzia. W kolumnie narzędzia mają Państwo do wyboru edytuj, dodaj podobne i przywróć.
Funkcja Edytuj służy do edycji ogłoszenia, na przykład przed jego przywróceniem na nasz portal. Po wprowadzeniu zmian i kliknięciu w przycisk Zapisz zmiany, Państwa oferta nadal pozostanie w tabeli Nieaktualne ogłoszenia. Aby aktywować ogłoszenie, należy kliknąć Przywróć. Oferta zostanie przeniesiona do tabeli Twoje ogłoszenia w zakładce Twoje oferty pracy ze statusem aktywne. Powróćmy do zakładki Nieaktualne ogłoszenia. Kolejną funkcją dostępną w tabeli jest Dodaj podobne. Po kliknięciu zostaną Państwo przeniesieni do edycji ogłoszenia, a następnie po wprowadzeniu zmian i kliknięciu w przycisk Zapisz zmiany, ogłoszenie od razu zostanie przeniesione do aktywnych. Ostatnią funkcją dostępną w tabeli jest Przywróć. Po kliknięciu Państwa oferta od razu zostanie aktywowana. Proszę pamiętać, że jeśli przywróciliście Państwo lub dodaliście podobne ogłoszenie, liczba ofert pozostałych do dodania zmniejszy się. Każda aktywacja oferty z tabeli Nieaktualne traktowana jest tak, jak dodanie nowego ogłoszenia. Pod tabelą Nieaktualne ogłoszenia znajdą Państwo informacje dotyczące pakietu, z którego obecnie Państwo korzystają. Dziękuję za uwagę i zapraszam do obejrzenia pozostałych tutoriali, w których omawiam inne funkcje dostępne w panelu.